Cześć!
Cześć!
Zapraszamy Was dziś na odcinek z serii tych, które lubimy najbardziej, czyli buty.
Wybrałyśmy około 19 albo 20 par i zobaczycie, co wybrałyśmy, jakie są nasze propozycje na lato.
Piszcie generalnie, czy już macie buty na lato, a jeżeli lubicie filmy obuwnicze, jeżeli lubicie mierzenie i przeglądy sieciówek i innych sklepów, to zapraszam Was serdecznie na nasz kanał, do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, żebyście byli zawsze na bieżąco.
Zaczynamy. Pierwszy wybór to espadryle z Jennifer za około 120-130 zł. One nie są dosyć drogie. W rozmiarze 39. Co Wam mogę powiedzieć o rozmiarze? No, jest nawet w porządku, bo to materialne buty, więc liczę na to, że się rozejdą. Bardzo wygodne buty. Ja lubię takie, wiecie, na chłodniejsze lato, takie troszkę zabudowane. Bardzo mi się podobają w nich te sznurówki, że są takie, wiecie, jak wstążka. Prezentują się tak.
U mnie teraz sandały marki LES TROPEZIENNES, nie mam pojęcia, nie znam. One kosztowały 188 zł, mam na sobie rozmiar 39 i te butki są skórzane. Także spoko, spodobały mi się te sznureczki. Ja lubię sandały generalnie, niezbyt lubię klapki, <laughs> także wolę sandały. I ten rozmiar nie wiem, czy nie jest za mały. Wydaje mi się, że połówka powinna być. Bo tak jakoś są, wiecie, pięta tak jest bardzo mocno na styk i palce też są mocno na styk. Generalnie rozważałabym tutaj połówkę, ale nie mieli połówek. Piszcie, czy znacie tą markę, bo ja jej kompletnie nie znam. Jest to moja pierwsza styczność z tą marką. Same w sobie butki są wygodne. Na mnie teraz sandały za 199 zł, rozmiar 39, to są meliski. Swego czasu były super popularne na YouTubie. Spotkacie je też w wielu sklepach. I generalnie do tej pory nie miałam melis, miałam tylko jedne takie gumowe buty, w których zresztą bardzo rzadko chodzę. Natomiast te o dziwo są bardzo wygodne i są za małe, także tutaj rozmiar musiałby być dosłownie połóweczkę większy, ale z czego wiem, nie robią połówek, bo i palce mi wystają poza, pięta może ok, ale palce wypadają trochę, jak widzicie, tak średniowo. Natomiast pięknie pachną i są wygodne. Myślę, nie wiem, piszcie, jak się Wam sprawdzają tego typu buty na lato, bo ja zazwyczaj mam buty skórzane, które trochę inaczej sobie radzą z wilgocią, natomiast nie wiem, czy przy tych 30 paru stopniach to się po prostu stopa w tym nie ślizga. Jeśli macie doświadczenia, to piszcie, bo jestem bardzo ciekawa. Generalnie buty mi się podobają, ale trochę się boję je zostawiać, bo nie wiem jak z użytkowaniem.
Na mnie buty marki Vagabond za 295 zł bodajże. Mam rozmiar 39 i uważam, że jest to dobry rozmiar. One są skórzane. I co jest w nich dosyć ciekawe, to jest to, że nigdzie nie mają żadnego zapięcia, tylko tutaj po prostu mają taki nakładany element, on ma w środku gumkę. Więc nie wiem, jak to będzie, jeżeli chodzi o spadanie ze stóp, a jestem na to bardzo, bardzo wyczulona. Natomiast wydaje mi się, że będzie ok. Ta skóra jest dosyć twarda, ale myślę, że po prostu z czasem się wyrobi, no bo jak to skóra. Piszcie, czy macie Vagabondy, bo też widziałam, że na YouTubie są bardzo popularne, więc z czystej ciekawości zamówiłam.
Teraz na mnie espadryle kolejne z Jennifer, ale one są wiązane, słuchajcie, tak z tyłu. Nie wiem, czy z tyłu mają być wiązane, czy nawet tu się rozwiązuje, czy wokół kostki.
Czy wokół kostki?
Trochę sznurówki to wydają się być krótkie, żeby sznurować je wokół kostki. Natomiast są wsuwane. Rozmiar, nie wiem, piszcie w komentarzach, jak u Was jest z rozmiarówką, bo mało firm robi połówki, a przydałyby się połówki. Albo liczyć na to, że się dziewiątka rozszerzy, a 40 no to już nie, bo to tragedia jest troszkę za duże, więc nie wiem, jak się do tego odnieść.
Kolejne sandały marki LES TROPEZIENNES, 239 zł, rozmiar 40, one są skórzane, ale powiem Wam, że dosyć twarda jest ta podeszwa i rozmiar 39 jest jakby za szeroki. Bo może i na rozmiar 40, przepraszam, jest po prostu na tęższą stopę, moim skromnym zdaniem. Ja jestem tutaj zapięta w tym momencie na ostatnią dziurkę, o, a pomimo to gdzieś tutaj mi kostka ucieka na boki, nie są zbyt komfortowe. I tutaj dosyć sporo klapie, no nie wiem. Te akurat dla mojej stopy nie za bardzo, choć same w sobie są bardzo ładne, złote. Złote są buty teraz bardzo modne, bo widziałam całą masę złotych butów.
Kolejne espadryle, słuchajcie, z Veromody. Są to buciki, nie wiem, no nie do końca mi się podobają, jak są skrojone, jakoś tak niechlujnie. Natomiast za szerokie są tutaj w śródstopiu i generalnie mówię im nie.
Przed Wami białe sandałki marki Marco Tozzi. Mam rozmiar 40, kosztowały 199 zł. I powiem Wam tak, że podeszwa jest bardzo przyjemna i wygodna. Ona jest tak jakby ze złotą obwódką, jak widzicie, bardzo, bardzo zdobione. I przy tym rozmiarze 40 uważam, że są w porządku. Także rozmiar jest ok. Białe buciki, jeżeli lubicie białe na lato, to czemu nie? One są skórzane.
Teraz dla dziewczyn, które lubią klapeczki, czyli dla mnie. Są to klapki z firmy Jennifery za 120 zł. Są to klapki troszkę jak espadryla, no bo ta podeszwa jest taka pleciona. Natomiast są regulowane. Ja bardzo lubię takie regulowanie, jeśli chodzi o, wiecie, o regulację śródstopiu, dlatego że mam wąską stopę. Jest mi bardzo ciężko dopasować buciki, natomiast na długość bym tu wolała połóweczkę większą. Do znudzenia, kochane espadryle, ciąg dalszy. Chcę podmienić swoje stare, dlatego jest ich tutaj tyle. Z Jennifery za 107, za 70 zł i za mały rozmiar 39, nie, chyba mi stopa rośnie. Co mają? Znaczy tutaj powiem Wam, że się spoko trzymają. One mają odsłoniętą piętę, bo nie wszystkie taką piętę miały. Ta pięta się tutaj nie zsuwa. No, natomiast rozmiar musi być większy. No i widzicie same, że też mi tak nie do końca to dochodzi. Wolę tak troszkę mocniej, jak się coś trzymają te buciki.
Na mnie sandałki marki Meex, 369 zł, rozmiar 39. Uważam, że no, z połówkę musiałyby być większe, ale tylko połówkę. Same w sobie są bardzo wygodne, ta skórka jest bardzo miękka, mają piękny ozdobnik, o tu, taką blaszkę. Ja lubię takie rzeczy <laughs> bardzo, bardzo. Także u mnie są zdecydowanie faworytami. Szczerze mówiąc się trochę nad nimi zastanawiam. Natomiast może bardziej w okolicach promocji, chociaż chyba one są już wyprzedane. Będziecie zresztą miały linki do wszystkich butów pod filmem. Są bardzo wygodne. Co jedynie jest niewygodne, już Wam pokażę. Czuję to przez rajstopy i nie wiem, co producent miał na myśli. Metka, widzicie? I ona jest wszyta, ona nie jest nawet wklejona, więc się jej nie pozbędziecie. I ja czuję po prostu te szwy, które są tu przy metce. No i to jest... A, uwaga, może się przewrócę, może nie. I to jest, słuchajcie, średnio wygodne. Także wszystko byłoby super, gdyby nie ta metka, dlatego będę nad tym myśleć, bo jak coś Was uwiera, no to się ciężko w tym chodzi, szczególnie w upale.
Słuchajcie, nie będę Was już zamęczać. Ostatnie espadryle z Dezem. Rozmiar 39, ok by były. Szerokość same ocencie, że jest tutaj za szeroko. Za szeroko, jak moja stopa to po prostu czuje. Źle się czuję, natomiast ojejku, tutaj dało się rajstopy. <laughs> Tego nie było w planach. Natomiast nie podoba mi się ich przód. Jeżeli miałabym wybierać, to albo te ze sznuróweczkami, albo chyba te z paseczkami. To takie najfajniejsze mi się wydaje.
Na mnie teraz espadryle marki Ryłko 299,99, mam rozmiar 39 i powiem Wam, że są bardzo wygodne, chociaż ten materiał, który jest na wierzchu, to nie wiem, czy to nie jest skóra, one są dosyć twarde. Także to nie jest tworzywo, tam pisze Ryłko Relax i rzeczywiście są bardzo wygodne. I powiem Wam, że nawet wyglądają nieźle. Ja generalnie espadryli nie lubię, ale tak jak nie lubię, tak te mi się całkiem, całkiem podobają. Rozmiar 39 jest na mnie dobry. W lecie stawiam też na wygodę, jak jest troszeczkę chłodniej. U mnie są buty sportowe marki Skechers, kosztowały 303 zł, mam rozmiar 39, jasno-różowe, one są wsuwane, także to jest bardzo wygodne. Bardzo ciekawa podeszwa z dziurami. Ja lubię takie ciekawsze. Uważam, że generalnie są bardzo ładne i są bardzo wygodne. Także nad nimi się zastanawiam, szczerze mówiąc, bo są naprawdę spoko. Przed Wami sandały marki Lasocki, rozmiar 39, cena 159,99. Tutaj te elementy są skórkowe, także są bardzo wygodne. W mojej ocenie na szeroką stopę, bo ja mam szeroką stopę dosyć. I tutaj, jak widzicie, nie jestem spięta i tak na maksa. Także myślę, że na szerszą stopę ok. Delikatna koturenka, która ma może 5 cm maksymalnie, więc generalnie jest całkiem, całkiem wygodna. Także coś takiego ciekawego. Teraz sandały marki Deze, kolor gold, rozmiar 39, cena 139,99. Złote, piękne, bardzo mi się podobają.
Bardzo ładne. Mhm.
Ten obcasik jest niewysoki, ma około 5 cm. I słuchajcie, wszystko byłoby super, jakby nie to, że są okrutnie twarde i niewygodne. <laughs> Drapią mnie po prostu po całości. Tutaj w pasku są jakby za wąskie.
Chłopaka wyglądowo naprawdę super.
No nie wiem, po prostu z każdej strony mnie po prostu piją, uwierają i nie wyobrażam sobie, tutaj może mamy 22 stopnie, ale wyższej temperatury w tych butach jeszcze mam tutaj <laughs> rajstopy, więc generalnie jestem chroniona. Także nie, niestety, jeżeli chodzi o wygodę, to w skali od 0 do 10 0, a jeżeli chodzi o design, to 10 na 10. Naprawdę, jakby były skórzane, to bym się poważnie nad nimi zastanawiała.
To by był w naszej szafie.
<laughs> Sandałki marki Gioseppo, kolor złoty, no właśnie, zaraz wam powiem.
A czemu ich nie zapięłaś? Aha.
Rozmiar 39, cena 139, są skórzane i są po prostu za małe. Nie jestem się w stanie w nich zbytnio dopiąć.
Także tutaj rozmiar, widzicie, tutaj podjęłam próbę, ale jak widać też układają się jakoś tak dziko. Także generalnie powinna mieć rozmiar 40. Przy tym jeszcze nie wiem, czy by to był dobry rozmiar. Także tutaj uważajcie, przemyślcie, jak macie szerszą stopę, czy nie wziąć większego rozmiaru, bo generalnie są bardzo ładne, ale przez to, że są za małe, to też mnie uwierają i generalnie ciężko mi się wypowiedzieć o komforcie, natomiast wkładkę mają mięciutką i przyjemną. Teraz coś bardzo wygodnego, sandały marki Remonte. Rozmiar 39, cena 249 zł. Nie doszukałam się informacji, czy są skórzane, ale podejrzewam, że za tą cenę tak. Natomiast jest to jakiś Remonte Soft, coś takiego, jakaś taka linia, gdzie te buty mają być wyjątkowo wygodne i przyznam Wam szczerze, że takie właśnie są. Z tych wszystkich, które mierzyłam, to myślę, że są po prostu najwygodniejsze. Ta koturenka jest niewysoka, ma może 5 cm z tyłu, z przodu będzie miała około centymetra. Jak widzicie, z takim ładnym korkiem. Naprawdę wykonane są bardzo, bardzo ładnie, są bardzo wygodne i rozmiar też jest odpowiedni. Tutaj mogłabym się chyba jeszcze dopiąć nawet. Także dla mnie komfortowe. Ostatnie buty, które przyznam Wam na stronie mi się podobały najbardziej. Laura Biagotti. One nie są skórzane, także to jest ciekawostka. Kosztowały 219 zł, rozmiar 39, z takimi monetami złotymi. One jeszcze mają tutaj dodatkowo przypas.
Się ty to lubisz na bogato, żeby było wszystko.
Tak, do tego zapraszamy Was na nasze mierzenie sukienek z Mohito, bo tam będzie sukienka w centki, która uważam, że wspaniale tutaj pasuje. Jest zupełnie na bogato, tak jak ja lubię, ale zamykające ramy, bo dalej w jednym stylu. Także butki bardzo, bardzo ładne i się nad nimi poważnie zastanawiam, chociaż jak widzicie to są ala Japonki, a ja Japonek nie cierpię, bo po prostu ile by nie kosztowały, jakiej by nie były jakości, to zawsze mam obdarte tutaj pomiędzy palcami. I dlatego tutaj nad tymi butami muszę solidnie pomyśleć, bo jak się raz obetrę, to już pewnie nie będę w nich chciała chodzić.
I co sądzicie o naszych wyborach? Jakie są Wasze wybory? Gdzie kupujecie? Jakie buty najbardziej lubicie na lato? Bo widzicie, że u nas był ten przegląd różny. Po klapki, sandały, espadryle, różne buty używamy i różne buty, słuchajcie, mamy.
I bardzo byłoby nam miło, jakbyście wskazały chociaż jedną parę, która Wam się najbardziej spodobała.
Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.
Pa!